Ludzie zrobią wszystko, by trafić do Księgi Rekordów. Czasem są to naprawdę zaskakujące wyczyny. Dziś pokażemy Wam 10 najdziwniejszych rekordów Guinnessa, które udowadniają, że granice ludzkiej kreatywności nie mają końca. Najwięcej łyżek przyczepionych do ciała. Etibar Elchiev z Gruzji przyczepił do swojego ciała aż 50 metalowych łyżek naraz. Najdłuższe paznokcie na jednej ręce. Lee Redmond z USA zapuściła paznokcie na lewej ręce do łącznej długości ponad 8 metrów. Najwięcej tatuaży przedstawiających postać z kreskówki. Rick Scolamiero z Kanady ma na ciele aż 34 tatuaże przedstawiające królika Bugsa. Najwięcej hamburgerów zjedzonych w 3 minuty. Takeru Kobayashi z Japonii zjadł aż 12 hamburgerów w zaledwie 3 minuty. Największa kolekcja gumowych kaczek. Charlotte Lee z USA zebrała ponad 9000 różnych gumowych kaczek. Najdłuższy skok psa na hulajnodze. Pies o imieniu Otto przejechał na hulajnodze przez tunel utworzony z nóg 30 osób. Najwięcej t-shirtów założonych jednocześnie. Sanat Bandara ze Sri Lanki założył na siebie aż 257 koszulek naraz. Największa bańka mydlana. Alan McKay z Wielkiej Brytanii stworzył bańkę mydlaną o średnicy ponad 23 metrów. Najszybsze przebiegnięcie maratonu w stroju owocu. Andre Flavrence przebiegł maraton przebrany za dynię w czasie 2 godzin i 59 minut. Najwięcej osób jednocześnie przebierających się za smerfy. W 2019 roku w Niemczech aż 2762 osoby przebrały się za smerfy, ustanawiając nowy rekord.